Siema mordy, jestem Marcello. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku kupujemy już chyba ostatnią krainę do tej pory w grze Pet Simulator X. To dzisiaj już drugi odcinek na moim kanale. Wcześniej był odcinek, no sami zobaczcie, jak wbijecie na mój kanał, to zobaczycie. Oto tam te przejście do tamtej wielkiej skrzyni. Więc kupujemy. No i mamy. No i rozwalamy tą skrzynię. Ło, sama jaka ona wielka. W porównaniu do mojego skina to jest ogromna. W ogóle jest. I zobaczcie, jajka. Gra. Kup. Ło, jest. Uzbierajmy na to. Na to da. Zobaczcie, ile to kosztuje. 3 biliony. Na poprzednim odcinku kupowaliśmy sam portal do tej krainy i te dwa jajka. Czy tam 3. I w ogóle mam 90% good life. Więc o, jak to jest dużo się zebrało. Przez dosłownie chwilę. Więc się opłaca ją kupywać, ale sama ja zbierałem poza odcinkiem. Jak jeszcze go nie nagrywałem, chyba z godzinę na nią, więc opłaca się, ale strasznie długo na nią się zbiera. Więc ogólnie ciekawa jest, bo sama widzicie, że jest fajnie tu w niej. Taka wielka skrzynia i ogólnie dużo się z niej sypie, bo już mamy 100 milionów, ale się długo na nią zbiera i ogólnie jest pochłonna dużo czasu. I ogólnie moje pety się zmieniły. Niektóre wziąłem, dałem biednym ludziom, a niektóre sobie nowe kupiłem, na przykład tego, tego, tego i tego. Więc sami widzicie.
No, łatwo nawet się uzbiera na teraz tą kasę na tej krainie. Łatwiutko. Myślałam, że gorzej będzie. A jutro pewnie będzie film, jak otwieramy to jajko za 3 biliony. Bo dzisiaj to już nie będę trzeciego odcinka, bo ja to teraz o 20 nagrywam. Więc nie będę tego odcinka brał. Nagrywał jeszcze jednego. Bo to jest drugi odcinek. I chyba wbijemy jeszcze tą kolejną rangę. Jak dobrze wiem, to jest chyba impossible po good like, ale nie mówię, bo już dokładnie nie wiem. Niedługo będzie. Na tamtym odcinku miałem 300 tysięcy gemów, na tym mam tylko niecałe 10 tysięcy, bo sobie kupiłem ulepszenia. Więc się trochę mało mam teraz gemów. I za chwilę 200 milionów bijemy. I chyba za chwilę do mnie kolega będzie ze mną grał, bo chyba dołączył. Tak, dołączył. Nie. Nie, nie dołączył jednak. Zobacz. Nie, nie dołączył. Nie. To jest mój najlepszy pet. Dlatego to sobie otworzyłem po prostu jajkiem i drewno ten pet. Trochę XD.
Ono kosztowało ile? Zapomniałem. Zobaczymy. O, tyle. Ciekawe, ile ten pet. Ten za 50%, jakby mi dropnął właśnie. Jakby ten za 2 dropnął, to by było nieźle. Nie wiem, czy się opłaca brać Game Passa, Ultra Lucky i Super Lucky. Nie będę brał, tylko Super Lucky, bo mam ich dużo. A Ultra nie będę, bo zobaczcie sami, ile mam. Mam tylko dwa. Zobaczcie, w Super Lucky mam 49, więc mam ich najwięcej. O 10 równo 10 tysięcy gemów. Ale dużo leci z tej skrzyni. Za chwilę będziemy mieli na to jajko. No już praktycznie mamy 300 milionów, więc jeszcze 50 i będziemy mieli na to jajko.
No już mamy 315 milionów, więc 16, 17, 18, 19, 20. No i stać mnie na to jajko, więc idziemy je kupić. Tylko zanim odpalamy tego Game Passa. No i raz, dwa, trzy. O, ten za 37%. Ile on ma? 3 miliony. No to nieźle. Mój takie jajko już mam najlepszego peta. Wbijemy im za chwilę kolejną rangę, bo jeszcze 5%, ale nie zdążymy, bo już jest 11 minut. Film trwa, więc chyba nie zdążymy. No dobra, to na tym momencie kończymy, więc pa.